Aha, dobrze. Proszę, proszę. Będziemy kopać! Ej, wy, zbóżcie tę ścianę, bo inaczej nie wjedziemy tu buldożerem!
Sami, nie! Co ty wyprawiasz?
Czekajcie! Hej, Suzy, stwierdziliśmy z Dżasminą, że przyda jej się jakaś fontanna. Wiesz, o co chodzi.
Ale nie kosztem naszych ścian.
Nie mam innego wyboru. Budowa fontanny to nie przelewki. Dobrze, że wszystko dokładnie obliczyłem.
Hmm, możemy nieco zmniejszyć skalę. Chodź!
No dobra. Fajrant, kochani. Ej, zaczekaj!
Hej, kochani, jesteście w nastroju na budowę? Jeśli oglądaliście nasze poprzednie filmiki, to na pewno wiecie, że przy takich projektach zaczynamy od cementu.
Ech, siemka! Zaczęłaś beze mnie? Ech.
Nie, nie, tak właściwie to ty wszystko zacząłeś. A teraz zabieraj się do ciężkiej pracy. <laughs> Dobrze?
A oto super rada od budowniczego Sama. Nanieście super glue na plastik, żeby podstawa była bardziej wytrzymała.
Dziękuję bardzo. Kolejna cegła. O tak. Pokrywamy całą podstawę.
Pamiętaj, że to fontanna, więc nic nie może przeciekać.
Spokojnie, wszystko przemyślałam. To idzie tu, a to tutaj. Ach, bardzo mnie to relaksuje. Kładziemy cegły jedna po drugiej, żeby na końcu wyszło nam coś wspaniałego.
Mnie tam co innego relaksuje. Ej! Sue, jak myślisz, ile zajmie nam budowanie tej fontanny?
Nie wiem, może tydzień?
Co? Obiecałem Dżasminie, że do wieczora skończymy! Przesuń się, Suzan, musimy przyspieszyć. Dobra. Aha, damy radę.
Wow, i to ja rozumiem. Przez te otwory będzie wpływała woda. To bardzo ważne. Tak ważne jak zabezpieczenie fontanny przed wyciekami. Dobrze, że mamy dużo gorącego kleju. To najprostszy uszczelniacz.
Tylko się nie zaklejcie. Idę jej pomóc, a wy tu czekajcie.
Okej, klej już wysechł, więc możemy się zabrać za bardziej kreatywne zajęcie.
Wow, ale te płytki smacznie wyglądają.
<laughs> Chyba ktoś tu jest głodny. Ułożymy tu piękną mozaikę. Ostrożnie z pęsetą, kochani. Dajcie się ponieść wyobraźni. Kolejna płytka? Hmm? Dobrze.
Hmm, myślałem, że będziemy tworzyć mozaikę na dnie fontanny.
Zgadza się, dlatego użyjemy tych mniejszych płytek. Wypełniamy puste przestrzenie i dno gotowe.
Ej, wygląda jak pizza! Chyba jednak jestem głodny. Pójdę coś zamówić.
A ja zajmę się ścianami. Możemy wziąć się za fugowanie. Wystarczy nam odrobina. Hop. I dokładnie pokrywamy nią wszystkie zakamarki. Powolutku wszystko musi zostać dobrze zafugowane.
Pizza przyszła! A, niech mnie cheddar. Ile mnie nie było? Już skończyłaś! Tak w ogóle to fajnie wygląda ta fontanna. Gratki!
Dziękuję, ale jeszcze sporo pracy nam zostało. Przydałaby mi się twoja pomoc.
Masz rację, wybacz. Łapka w górę i subskrybujcie nasz kanał, bo inaczej Suzy mi nie wybaczy.
Dobrze, teraz musimy pokryć pastą zewnętrzną część.
Najpierw chyba góra, co? Daj mi chwilkę, Suzan. Jeszcze sekundka. Tada!
Dobra robota. Kolejny etap będzie przypominał lukrowanie tortu. Starajcie się pokryć ścianki równomiernie. Może się okazać, że będziecie musieli powtórzyć tę czynność.
O tak, ściana tej fontanny musi być gładka jak pupa niemowlaka.
<laughs> Mniej więcej taka. A teraz przechodzimy do kolejnego etapu, którym jest...
Dekoracje! Patrz i ucz się, Suzan, artysta sam na postachunku. I co ty na to?
Wow, podoba mi się ten wzór. Prawdziwy z ciebie artysta, Sammy.
Może ją pokocholujemy?
O tak! Spójrzcie na tę piękność. Jeszcze połysk, dzięki któremu zabezpieczymy ją przed wilgocią.
No i będzie błyszczeć, rzecz jasna. Zostańcie z nami, ludziska.
Teraz pora na instalację wodociągu. Będziemy potrzebować tego eleganckiego elementu z tubką i przewodami, silniczka, przycisku i baterii.
A właśnie, zrobiliśmy już kilka fajnych fontann. Znajdziecie je na naszym kanale jak coś.
Zgadza się, ale tym razem będzie to wyglądało nieco inaczej.
O, Ciekawe jak!
Musimy dodać silniczek do naszego obwodu elektrycznego. W ten sposób. No i baterię, dzięki której wszystko będzie działało automatycznie.
Poproście kogoś dorosłego o pomoc.
Tak, musicie być bardzo ostrożni. Powinno wam wyjść coś takiego.
Musimy to schować, żeby wyglądało schludniej.
Śmiało!
Dobra. Ech, aha. Ach, gotowe! Jeszcze woda! Bez niej to nie fontanna!
Za chwilę.
Jak to? Przecież jest gotowa!
Prawie gotowa, kochany. <laughs>
Po co nam kubełki po popcornie? Przecież ta fontanna wygląda już tak, jak powinna.
Nie żebym się czepiała Sammy, ale pomyślałam, że księżniczka Dżasmina ucieszyłaby się z bardziej um, złożonej konstrukcji. A te kubełki pomogą nam osiągnąć ten efekt.
Okej, niech ci będzie. Ale masz zamiar robić to coś z tektury?
W dużej mierze tak. Daj mi tylko to skończyć, a zaraz wszystko sam zobaczysz.
O, nie będę siedział bezczynnie, kiedy księżniczka Disneya czeka na fontannę. Powiedz mi, co mam robić?
Dobrze. Ozdobimy je, ale najpierw użyję trochę magii. Voila! Pokryliśmy kubełki specjalną powłoką, więc teraz możemy się zająć dekorowaniem. Przyda nam się gąbeczka. O tak! Pac, pac, pac. Dodajmy trochę złota, żeby wyglądała piękniej.
O, zatwierdzam ten pomysł.
A oto nasz rezultat. Fajnie wygląda, prawda? Łapka w górę, jeśli się ze mną zgadzacie.
Wow, teraz ta fontanna faktycznie wygląda lepiej niż na moim projekcie.
<laughs> Dzięki, Sammy. Pomożesz mi przy sadzeniu roślin?
Chciałbym, ale muszę coś zrobić. Daj mi chwilkę.
Mam nadzieję, że chociaż wy dotrzymacie mi towarzystwa.
Ech, Suzy, mam dla ciebie niespodziankę. Odwróć się.
O, okej.
Już.
Mhm. Wow, niech mnie cheddar! Przecież to prawdziwe dzieło sztuki. Spójrzcie na to, kochani. Ah.
Na bank też im się podoba. O tak.
Muszę przyznać ci rację. To prawdziwe dzieło sztuki, Suzan.
Dziękuję bardzo, ale ciekawa jestem, czy Dżasminie też się spodoba.
O, widać, że jest zadowolona.
Też mi się tak wydaje, ale chyba o czymś zapomnieliśmy.
Hehe, czyżby o wodzie?
O, racja! <laughs> Dzięki za przypomnienie. Pamiętajcie, kochani, że jeśli zdecydujecie się zrobić taką fontannę w domu, możecie wybrać dowolne wzory i kolory.
Wspaniały ten projekt, co nie? <laughs> Subskrybujcie nasz kanał, jeśli pragniecie więcej inspiracji.
I klikajcie dzwoneczek, żeby niczego nie przegapić. Do zobaczenia!